Weź na drogę. Pan jest moim światłem i zbawieniem. Z Psalmu 27. Pan moim światłem i zbawieniem, kogóż mam się lękać? Pan obrońcą mego życia, przed kim miałbym czuć trwogę? Strach towarzyszy człowiekowi od początku. Przybiera on różne formy, a to lęk o zdrowie, o bliskich, o przyszłość. Czasem paraliżuje tak, że trudno ruszyć się z miejsca. Psalmista znał ten stan, ale znalazł coś mocniejszego niż lęk: światło i zbawienie od Pana. Światło rozprasza ciemność. Właściwie to nawet jedna iskra wystarczy, by noc nie była już taka straszna. Tak właśnie działa obecność Boga. Jego światło nie usuwa od razu wszystkich trudności, ale rozbija ich mrok. A wraz ze światłem przychodzi pewność. Nie jestem sam. Pan nie jest tylko światłem, ale i obrońcą. To znaczy, że nie musisz walczyć własnymi siłami. Nie musisz udowadniać, że jesteś silniejszy od lęku. Masz kogoś, kto stoi przy tobie i walczy za ciebie. Dlatego pytanie psalmisty jest wciąż aktualne. Kogóż mam się lękać? Jeśli Pan jest twoim światłem i twoim zbawieniem, to naprawdę nie ma już miejsca na strach. Nie lękajcie się.